No to odkrywamy karty. Dokładnie mniej więcej za miesiąc startuję z własnym podcastem. Właśnie biorę udział w kursie PodcastPro realizowanym przez Marka Jankowskiego z podcastu Mała Wielka Firma, ucząc się, jak to robić dobrze. W tym celu em, zbieram również opinie od, od ludzi, którzy są potencjalnie moimi słuchaczami, czyli od Was, od właścicieli firm, od właścicieli biznesów, e, bo dla nich będę robił podcast. Mm. Podcast będzie o projektowaniu i o wpływie designu na, na nowe biznesy. Dlatego przygotowałem ankietę i chciałbym prosić Ciebie o to, żebyś wypełnił tę ankietę, bo ona pomoże mi mm, przygotować lepszy content, lepsze, lepsze treści, bo to, co ty, o, o czym Ty chcesz słyszeć, e, ja będę, ja będę po prostu mówił. E, Link do ankiety będzie w opisie do tego wideo, więc jeśli mógłbyś wejść na ten link, wypełnić tą krótką ankietę, tam jest dosłownie dziesięć pytań, zajmie to jakieś cztery minuty maksymalnie. Będzie to znaczyło dla mnie naprawdę wiele, bo pomoże ukształtować mój nowy projekt. Także mam nadzieję, że usłyszymy się później. Dzięki, na razie.